Prosta, jest prosta i tak melodycznie, jak i tekstowo. Może ktoś, ktoś, ktoś już wyczuwa? No proszę. Niech Kaczyński wypierdala w siną dal, w siną dal, w siną dal. Całym PiSem niech spierdala w siną dal. Ważna jest y, rączka przy tym. Lewa rączka, chyba że ktoś nie ma, to prawa rączka. Ja mam dwie, więc będę dwa. W siną dal, w siną dal. Niech Kaczyński wypierdala w siną dal, w siną dal, w siną dal. Z całym PiSem niech spierdala w siną dal. Razem w siną dal, w siną dal. Niech Kaczyński wypierdala. Z całym PiSem niech spierdala. Dzięki w tych dniach.